Sponsorem P G E G K S Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Nie, Szymonie, no chyba wieczór z serii tych, o których chcielibyśmy jak najszybciej zapomnieć.
No tak, zgadza się. Zagraliśmy fatalny mecz, chyba najsłabszy w tej rundzie. Pierwsza porażka. Yy... No ale nic, nie możemy teraz zwieszać głów, tak? Musimy walczyć dalej i, i zrobić wszystko, żeby teraz w najbliższym spotkaniu z Wisłą Płock u siebie wygrać.
Zgadza się. Kompletnie dzisiaj nie graliśmy nic, nie graliśmy swojej piłki. Nie mam pojęcia. Myśleliśmy chyba przed meczem, że na stojąco ogramy R O W. No i dostaliśmy. Mam nadzieję, że, że wyciągniemy wnioski, bo, bo, bo teraz tak, tak na dobrą sprawę musimy się obudzić po, po takim spotkaniu. Przykre jest to, że, że, że tracimy dwie bramki.
No nie stwarzamy sobie sytuacji e, dogodnych, także można tylko przeprosić kibiców.
Zdecydowanie jest mi bardzo wstyd i chyba każdemu z osobna. Dzisiaj chyba tylko Arek Malarz stał na wysokości zadania, a reszta zagraliśmy każdy poniżej swoich oczekiwań. No i musi być jakiś, jakiś wstrząs w szatni, bo tak nie może być. Eee, będziemy się chcieli szybko zrehabilitować z Wisłą Płock.
Wydawało się, że ten obroniony przez ciebie rzut karny będzie takim bodźcem do, dla drużyny, że, żebyśmy się obudzili. Jednak no, zamiast wygrywać, zamiast strzelać bramki, to my dostajemy takiego gonga jeszcze tu przed zejściem do szatni.
Tak myślałem, że, że, że tak będzie, że, że obroniony karny nas podbuduje, bo, bo od początku e, słabo weszliśmy w mecz. E, no ale to się odwróciło w odwrotną stronę, w odwrotnym kierunku. E, także przykre jest to, że, że, że dostajemy bramkę do szatni. E, nie było tej koncentracji. Myślę, że już byliśmy w szatni myślami. E, no tak się nie gra. Trzeba być skoncentrowanym przez dziewięćdziesiąt minut i, i dzisiaj e, no mamy nauczkę. E, zimny prysznic i, i teraz musimy się otrząsnąć, bo, bo nie patrząc na rywali, my musimy patrzeć na siebie. E, mamy kolejny ciężki mecz e, u siebie. E, trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby e, zmazać tą plamę z dziś i, i wygrać.
No tak, yy, to samo mówiliśmy w szatni, że już ten rzut karny powinien być sygnałem, no niestety yy, dalej graliśmy ospale i, i myślę, że tutaj yy, pogrzebaliśmy swoje szanse dzisiaj yy, w tym, żeby zdobyć trzy punkty.
To jest chyba na stojąco jako lider. Nikt się przed nami nie położy, my tak meczów też nie będziemy chyba wygrywać.
Tak, zostało, zostało pięć meczów do końca i na pewno ta końcówka będzie, będzie decydująca, ale e, mogliśmy się tego meczu, mogliśmy tej porażki dzisiaj uniknąć, ale niestety Rybnik był dzisiaj dla nas zdecydowanie lepszy.
Trafiliśmy dzisiaj po prostu na słabszy dzień, na słabszą dyspozycję. No i tyle, no, cóż mogę powiedzieć.
Właśnie, jako jeden z tych, którzy kreowali akcje ofensywne z przodu, zapytam, co się stało, że tych akcji praktycznie nie było, na pewno nie było ich w pierwszej połowie.
No tak, no dzisiaj wszyscy zawodnicy do nas z przodu no, zagrali, zagrali słaby mecz i tych sytuacji było rzeczywiście mało. Fakt, że też obrona, obrona z Rybnika postawiła wysokie warunki, ale my jako zespół chcący wejść do Ekstraklasy musimy sobie stwarzać więcej sytuacji, żeby przynajmniej jedną czy dwie zamienić na bramkę. No boli, boli nas ta porażka bardzo i będziemy chcieli jak najszybciej nie zapomnieć i wygrać z Płockiem.
Przede wszystkim muszę tutaj pochylić czoło i pogratulować zwycięstwa drużynie gospodarzy. Jeżeli ogrywają na swoim boisku lidera, jeżeli R O W Rybnik w poprzednich spotkaniach zdobywa punkty z czołówką, to, to jak najbardziej optymistycznie może patrzeć na to, że będzie miał szansę utrzymać się w tej pierwszej lidze i bardzo życzę z całego serca temu zespołowi, żeby mu się udało. Jeżeli chodzi o teraz mój zespół, to na pewno trzeba spojrzeć na to z tej perspektywy, że każda drużyna Jeżeli zakładamy, że każda drużyna w czasie rundy ma prawo zagrać jeden słaby mecz, to ja myślę, że ten słaby mecz zagraliśmy dzisiaj. Teraz myślę, że musimy skupić się na kolejnych spotkaniach. Nie będziemy w tej chwili patrzeć i mówić o awansie, tylko najważniejsze jest najbliższe spotkanie. Także nie wybiegamy zbyt daleko myślami to, co będzie tam za trzy tygodnie, za cztery tygodnie, tylko najważniejsze teraz jest spotkanie u siebie z Wisłą Płock. Musimy wyciągnąć wnioski z tego spotkania i skupić się na tym, żeby zdobyć te trzy punkty. Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, to myślę, że my generalnie graliśmy słabe spotkanie. Dużo strat, dużo słabych kontaktów z piłką. Dla moich zawodników dzisiaj rzut karny, dla Rowu nie było ostrzeżeniem. Myślę, że bardzo nasze konto obciąża bramka na jeden zero praktycznie do szatni. Uważam, że najlepszy moment naszej gry to było wyjście z szatni i gdzieś do pięćdziesiątej czwartej minuty przez te dziesięć minut drugiej połowy stworzyliśmy sobie kilka sytuacji. Wydawało się, że tam wyrównamy i jak gdyby odzyskamy rytm swojej gry. Niestety w tym momencie nie wykorzystaliśmy tych sytuacji. R O W nas kontrolował na dwa zero i myślę, że już od tego momentu mojej drużyny na boisku nie było. Także dzisiaj uważam, że G K S Bełchatów zasłużenie przegrał z Rowem Rybnik.
Sponsorem P G E G K S Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.